No, no, jest, są jakieś granice demagogii i, i robienia z siebie męczenników, więc o ten, o ten
Można? Za chwilę do
Ale Anna Gembicka woła, że ta wypowiedź jest skandaliczna.
umiar apeluję, bo państwo jesteście na dobrej drodze, na dobrej drodze do przegrzania tego tematu, tak samo jak przegrzaliście katastrofę smoleńską do tego stopnia, że wszyscy mają tego dość po prostu w
Panie pośle,
Anna
waszym wykonaniu.
panie pośle, naprawdę ja tutaj apeluję o pewną powściągliwość, bo po pierwsze
Gembicka, bardzo proszę. Anna Gembicka.
No to się, to, to się zacznijcie powściągliwie zachowywać.
upominanie się o elementarną sprawiedliwość to nie jest żadna gra śmiercią, bo tak jak za komuny upominano się o ofiary reżimu, tak samo my upominamy się teraz o
Ale tu nie ma żadnej sprawiedliwości, to jest normalna, normalna, normalna śmierć w wyniku,
Przepraszam,
to, żeby ta sprawa została
w wyniku...
przepraszam, muszę, muszę.
wyjaśniona. Druga sprawa, jeśli mogę. Pani Barbara, odmówiono jej pełnomocnika. Ona tam była sama ze swoim strachem naprzeciwko trzech osób opętanych żądzą zemsty.
Nie zrobiliście takiego prawa. Przez osiem lat rządów mogliście wprowadzić obowiązek, żeby przez pełnomocnik był.
I lekarze wprost mówią o tym.
Wprowadziliście? Przeszkadzało wam to przez osiem lat?
Panie, panie pośle, po pierwsze było, było to standardem, że byli dopuszczani
Nie przeszkadzało wam to przez osiem lat. To się teraz na to nie powołujcie. Dość tej demagogii, dość tej waszej demagogii. Po
Nie,
pełnomocnicy.
prostu nie można
naprawdę.
Czy ja
tego słuchać.
Niech pan nie przerywa.
mogę dokończyć?
Anna Gembicka, dajmy dokończyć kobiecie, na Boga.
Nie przy...
Było, po pierwsze, standardem było to, że pełnomocnicy byli dopuszczani.
Kobieta ma głos, panie Adamie, chwilę.
Mało tego, w tej sprawie, którą pani,
Nie. Nieprawda.
Było.
pani Wrzosek prowadziła, pozostali świadkowie byli słuchani w obecności pełnomocników. I nie było z tym problemu. Mało tego, nawet szef adwokatury mówi, że bardzo rzadko to się zdarzało, żeby odmówiono udziału pełnomocnikowi.
Tak, pan Rosati tak
Więc
Dobrze,
powiedział, dokładnie tak.
były, była naprzeciwko trzech osób, które chciały osiągnąć zemstę polityczną i osiągnęły.
to, ale co to ma do rzeczy? Ja mówię, że ona nie umarła przez to, że pełnomocnika tam nie było, no. Co to ma do rzeczy?